Cisza. Nic się nie dzieje. Tymi słowami otwiera i zamyka się spektakl Baśń o wężowym sercu wystawiany w Teatrze Starym imienia Heleny Modrzejewskiej w Krakowie. Jest to klamra zamykająca między ciszą a ciszą wiele intensywnych dźwięków oraz zwrotów akcji. Podobnie kwestia dźwięku wybrzmiewa w filmie Ciche miejsce w reżyserii Johna Krasińskiego i to właśnie na nim się dzisiaj skupimy. Ale po kolei. Czy zastanawialiście się kiedyś, po co nam muzyka w filmie? Myślę, że nie trzeba być teoretykiem kina, żeby mieć w tym temacie właściwe intuicje. Na pewno każdy wie, jak istotną rolę potrafi ona odegrać, zwłaszcza że żyjemy w dobie TikToka, na którym od pewnego czasu szerzy się trend zmieniania podkładu muzycznego pod scenami z hitowych produkcji. Ale weźmy pod lupę przykład własny. Ogniem i mieczem. Kultowa historia, bardzo dobra adaptacja okraszona ścieżką dźwiękową inspirowaną muzyką kresową. Wszyscy to znamy. Ale co by było, gdyby finałową scenę zakomponowano w następujący sposób?
Wolny jesteś.
Wiesz, że do Chmielnickiego. Wrócę.
Niebo było różowe, a więc tak wygląda nasz koniec. Niebo jakby malował je Monet. Czyli tak wygląda nasz koniec, czyli tak wygląda nasz koniec. Całe niebo było różowe. Nikt nie mówił, że może tak boleć. Gdzieś daleko, wysoko Mars. Ciężko jest uwierzyć, że tak pięknie może być, gdy się kończy świat.
Albo z drugiej strony może tak.
Wolny jesteś.
Wiesz, że do Chmielnickiego. Wrócę.
Wojny trwały długo. Opustoszała Rzeczpospolita, opustoszała Ukraina. Nienawiść wrosła w serca i zatruła krew pobratymczą. Sto pięćdziesiąt lat później Katarzyna druga, caryca Rosji, podbiła Chanat Krymski, zlikwidowała Sicz Zaporoską i walnie przyczyniła się do upadku Rzeczypospolitej.
Myślę, że już na pierwszy rzut oka, czy raczej pierwsze drgnienie ucha, widać i słychać, w jak odmienny sposób wybrzmiewają obie te wersje. Na podanym przykładzie łatwo dostrzec możemy, że zmienia się sam sposób ustanowienia bohaterów, nie tylko ich charakteru, ale także istoty dla całej historii. Dla mnie pierwsza wersja ustanawia głównym bohaterem Jurko Bohuna, uwikłanego w jakiś skomplikowany panseksualny trójkąt miłosny. Druga natomiast, już zgodnie z oryginałem, w roli głównego bohatera stawia Jana Skrzetuskiego, a Bohuna ukazuje jako czarny charakter, który przy okazji jest w pewien sposób wciąż aktualnym zagrożeniem. Muzyka zatem buduje napięcie między postaciami, często wskazuje także na charakter ich relacji oraz charakter samych bohaterów. Nierzadko zdarza się też, że twórcy filmowi korzystają z muzyki celem stymulowania widza. W melodramatach zazwyczaj ma doprowadzić nas ona do łez, w horrorach budzić może poczucie niepokoju, w kinie akcji i nie tylko tam muzyka często dynamizuje montaż, a czasem nawet napędza samą akcję. Takie przypadki zazwyczaj określa się filmem muzycznym i tu warto zaznaczyć, iż nie jest to to samo co musical. Musical charakteryzuje się tak zwaną strukturą dźwiękowo-wizyjną opartą na sekwencjach muzyczno-scenicznych ubarwionych dźwiękiem synchronicznym wplecionym w fabułę. Prościej mówiąc, piosenki śpiewane przez bohaterów są wplecione w narrację i teoretycznie powinny popychać historię do przodu. Współcześnie przyjęło się komponowanie do utworów specjalnych układów tanecznych. Musical jest jednak tylko jedną z form filmu muzycznego. Za najpopularniejszy przykład filmu muzycznego nie będącego musicalem uchodzi dramat New York, New York z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku.
Innym, bardziej współczesnym przykładem może być chociażby Baby Driver czy Mad Max na drodze gniewu. W obu przypadkach muzyka gra bardzo dużą rolę, ale nie pełni funkcji narracyjnej tak istotnej dla musicalu. Zatrzymajmy się na chwilę przy Baby Driver, ponieważ na jego przykładzie możemy łatwo przeanalizować, jak muzyka dynamizuje film. Podczas seansu mamy szansę podziwiać całą sekwencję akcji zakomponowaną do rytmu piosenki Hocus Pocus z repertuaru grupy Focus. Nie jest to oczywiście odosobniony przypadek, takie sekwencje zdarzały się w kinie częściej już znacznie wcześniej. Doskonale obrazuje to scena walki z filmu Piąty Element. W obu przywołanych produkcjach zaobserwować możemy zjawisko Mickey Mousingu, które polega na oddawaniu ruchów postaci w dźwięku. Technika ta wzięła nazwę od bohatera popularnych kreskówek i do dziś jest obecna w produkcjach zarówno dla dzieci, jak i dorosłych. Jednak pozostając w temacie napędzania akcji poprzez dźwięk, uważam, że absolutnym majstersztykiem jest sekwencja balowa z drugiej części kultowej animacji pod tytułem Shrek. Zacznijmy przede wszystkim od tego, że początkowo muzyka zostaje wprowadzona w sposób realistyczny. Widzimy wróżkę chrzestną i słyszymy, jak zaczyna śpiewać. Mamy zatem do czynienia z dźwiękiem nie tylko diegetycznym, ale także immanentnym, czyli mającym swoje źródło w kadrze. Wkrótce jednak muzyka przenosi nas do kolejnych postaci, pokazując ich zmagania ze strażą zamkową. Sposób zakomponowania poszczególnych fragmentów utworu pozwala nie tylko zbudować napięcie, ale także ukazać silne relacje pomiędzy poszczególnymi postaciami. W końcu dla Shreka poświęcają się kolejni przyjaciele. Spowolnienia pomagają widzowi uchwycić charakter bohaterów. Fiona wykazuje się bystrością oraz sprytem. Kot w butach wiernością i etosem godnym średniowiecznego rycerza.
Go, go! Your lady needs you. Go!
Jak nie trudno się domyślić, taki rodzaj podkładu nazywa się od pełnionej funkcji muzyką ilustracyjną, która uznawana jest za najprostszy model estetyczno-brzmieniowy. Wyróżnia się dwie jej formy: bezpośrednią, którą potępiał sam Wojciech Kilar, oraz symboliczną. Schemat ten zakłada celne oddanie wymowy obrazu dalekie od prostej imitacji czy kopiowania filmowych wrażeń. Ilustracja polega tu przede wszystkim na silnych skojarzeniach motywów muzycznych z wydarzeniami przedstawionymi na ekranie. Co istotne, przez wiele lat najistotniejszą funkcją muzyki kinowej była właśnie ilustracja zdarzeń rozgrywających się w kadrze oraz budowanie nastroju u widza i potęgowanie emocji implikowanych przez obraz. Ale po co nam w takim razie cisza, zapytacie? Ano, po to samo. Zofia Lisa w swoich badaniach warstwy słuchowej filmu poświęciła szczególną uwagę takim elementom jak efekty szmerowe, słowa mówione oraz cisza, do których odniosę się za chwilę. O szczególnej roli milczenia w percepcji dzieła filmowego pisał również niemiecki socjolog i teoretyk kina Siegfried Kracauer. W jego teorii filmu przeczytać możemy następujące słowa. Efekt potęguje się, gdy muzyka nagle urywa się w momencie największego napięcia, pozostawiając nas sam na sam z obrazem. Wyd ten bywa stosowany w cyrku dla podkreślenia sensacyjnych wyczynów akrobatycznych. Taki rodzaj przerwy w muzyce Kracauer nazywa ciszą naładowaną napięciem. Doskonałym przykładem takiej gry ciszą jest na przykład ta scena z filmu Jurassic Park. Choć w sekwencji brak jest muzyki stymulującej widza, możemy wyczuć narastające napięcie oraz zbliżające się niebezpieczeństwo przez samo dudnienie kroków T-Rexa. Podobnie te zasady wykorzystuje większość thrillerów czy horrorów, w których główny nacisk kładzie się na zaskoczenie. Dla lepszego zobrazowania porównajmy sobie ścieżkę Cichego Miejsca ze ścieżką chociażby Avengers Infinity War. Filmy przedstawiają różne gatunki, nic więc dziwnego, że tak różnią się od siebie. Podstawową różnicą jest jednak niemal brak ścieżki dialogowej w Cichym Miejscu. To właśnie jej nieobecność wyróżnia ten film na tle innych, nawet tych zbliżonych gatunkowo. Weźmy na przykład drugą część przygód doktora Strange'a. Chociaż film stanowi element franczyzy superbohaterskiej, wiele scen utrzymano w estetyce i nastroju horroru. Właśnie z tego powodu znacznie więcej jest w nim tak zwanych jumpscarów, czyli zabiegów audialnych, które mają w odbiorcy wywołać właśnie podskok z przerażenia. Doktor Strange w Multiversum Obłędu jest o tyle specyficznym przykładem, że w przeciwieństwie do Cichego Miejsca jest wręcz przeładowany dźwiękiem. Nawet podczas spowolnienia akcji dźwięk jest bardzo zintensyfikowany, na przykład poprzez dosyć głośne odgłosy tła czy motyw muzyczny. Cisza w tym filmie pojawia się w zasadzie wtedy i tylko wtedy, gdy reżyser Sam Raimi postanowił podkreślić potęgę i władzę Szkarłatnej Wiedźmy oraz jej przewagę nad innymi bohaterami. Przyjrzyjmy się kilku przykładom. Scena pierwsza.
Między typowo horrorowymi jękami potworów, a równie charakterystycznym akcentem audialnym następuje moment wyciszenia, który przygotowuje nas na mrożący krew w żyłach moment pojawienia się czarnego charakteru. Kolejna scena. Instrumenty smyczkowe budują napięcie, po którym zostajemy zawieszeni w ciszy naładowanej napięciem. Wanda szepcze, a następnie powraca motyw z horroru, który podkreśla jej przewagę. Dla kontrastu, muzyka nigdy nie cichnie w momencie słabości bohaterki. Jest wprawdzie utrzymywana w zupełnie innym tonie, ale nigdy kompletnie nie zanika. Jej zadaniem w tej konkretnej scenie jest ukazanie portretu psychologicznego postaci. Wanda cierpi, jest pogrążona w żałości, a moment, w którym zdaje sobie sprawę z bezsensowności swoich działań, jest dodatkowo podkreślony akcentem zakłócającym harmonijność warstwy audialnej.
I would never hurt anyone. I'm not a monster. I'm...
Konfrontacja bohaterek przynosi natomiast swego rodzaju ukojenie. Jednak postać wciąż nie zaznaje ciszy, bo cisza zarezerwowana jest dla jej diabolicznego alterego.
Know that they'll be loved.
Prawdopodobnie właśnie dlatego kompletne wyciszenie następuje dopiero po śmierci głównej bohaterki.
I opened the Darkhold. I have to close it.
W oczywisty sposób ma to także na celu nadanie jej śmierci podniosłego oraz istotnego tonu. W końcu Wanda nie zostaje pokonana, to ona sama decyduje o poświęceniu swojego życia w zamian za bezpieczeństwo świata, czy w tym przypadku wszystkich światów. Dzięki takiemu zabiegowi audialnemu bohaterce zostaje oddana należna cześć. Dla tych, którzy jednak uważają, że Doktor Strange to słaby przykład dreszczowca, przyjrzyjmy się jeszcze ścieżce dźwiękowej innego hollywoodzkiego thrillera, czyli Nie otwieraj oczu. Oba te filmy pochodzą z dwa tysiące osiemnastego roku i poruszają dosyć podobną tematykę, dlatego moim zdaniem wydają się idealne do tego zestawienia. Jak już mówiłam, Ciche miejsce wyróżnia się na tle innych filmów zbliżonych gatunkowo brakiem warstwy dialogowej. Ta cecha charakterystyczna wynika bezpośrednio z zasad rządzących światem przedstawionym. Już w prologu zostają nam one jasno zaprezentowane, a najważniejsza z nich brzmi: Hałas przyciąga potwory, potwory zabijają ludzi. Nie otwieraj oczu skupia się na ograniczeniu innego zmysłu, mianowicie wzroku. Tu zasady rządzące światem są nieco bardziej skomplikowane. Nie wiemy do końca, czym jest zagrożenie, wiemy natomiast, że bohaterom nie wolno patrzeć na świat poza murami ich domu. Z czasem uczą się oni poruszać po otoczeniu bez używania wzroku, polegając głównie na słuchu. Ze względu na specyfikę obu światów przedstawionych, nie zaznamy tu zbyt wiele charakterystycznych dla gatunku jumpscarów. Napięcie jest jednak podbijane w sposób odmienny niż zazwyczaj. W przypadku Cichego Miejsca to właśnie cisza i świadomość niebezpieczeństwa wynikającego z wydania odgłosu kontrapunktują newralgiczne zwroty akcji. Doskonale zostało to zobrazowane w scenie otwierającej sekwencję porodową. Początkowo scenie towarzyszy absolutna cisza. Następnie zostały do niej dołączone ciche pluski wód płodowych, po czym stopniowo zaczyna narastać muzyka transcendentna, czyli pozakadrowa, a przy tym pozadiegetyczna. Przerwana zostaje ona jednak nie poprzez ciszę naładowaną napięciem, ale odgłosem nabijania stopy na gwóźdź oraz stłumionym krzykiem bohaterki. W ten sposób rozpoczyna się jedna z najbardziej intensywnych sekwencji filmu oraz najważniejsza część całej historii, albowiem właśnie w tym momencie w domu bohaterów pojawiają się potwory. Istoty te są, jak już wspomniałam, wysoce wrażliwe na dźwięki, stąd też nic dziwnego, że większość warstwy akustycznej stanowią wspomniane już wcześniej efekty szmerowe. Są to wszystkie tupoty małych stóp, dużych stóp i odgłosy warstwy fizjologicznej, jak oddechy czy szelest ubrań. Szmery są współcześnie kojarzone głównie z kinem slow cinema, które w dużej mierze gra nie tylko ciszą, ale także czasem rzeczywistym i jego niezręcznością. Można zatem uznać, że w pewnym sensie omawiana produkcja jest swego rodzaju slow thrillerem, który z kolei można by zakwalifikować jako odłam post-horroru. Warto także zauważyć, że w Cichym miejscu warstwa audialna jest bardzo często zobiektywizowana. Widać to chociażby na przykładzie sceny tańca, w której muzyka rozbrzmiewa dopiero, gdy żona zakłada mężowi słuchawki. Albo w wielokrotnie powracającym motywie aparatu słuchowego noszonego przez córkę bohaterów.
Powtarzalność tego motywu nie dziwi, zważywszy na jego istotę w scenie zamykającej. Co ciekawe, jak na produkcję oscylującą wokół ciszy, druga połowa wypada bardzo hałaśliwie, a po intensywnym finale następuje cisza. Nic się nie dzieje.